Siemanko, z tej strony DeadBlueFace i oto właśnie jest test, którego bardzo długo czekaliście. No chyba ponad dwa tygodnie. Eee, Mugen W M Sport Fi dziewięćdziesiąt. Powiem wam tak, e, jeśli chodzi o głośność, to jest spoko. Przy seryjnym wydechu było siedemdziesiąt dwa decybele, a przy tym Mugenie powiem wam szczerze, że jest osiemdziesiąt jeden, czasem osiemdziesiąt, ale zobaczcie, jak to brzmi i chodzi. Ogarnijcie to. Generalnie coś pięknego. Jak za sto siedemdziesiąt pięć złotych, mega sprawa, polecam wam każdemu. Trochę roboty z tym było, cięcia, domawiania, ale powiem wam elegancko. W życiu się tak dobrze nie bawiłem. Polecam wam. Do następnego, hejo!